Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Studio Mo, prosto sprzed Parku Designu i Sztuki Mo w Poznaniu. Dzisiejszy odcinek nagrywam z Marysią, gospodynią serii osobowości i jest to niestety ostatni wakacyjny odcinek. Cześć Marysia.
Cześć. E, nagrywaliśmy do tej pory dla Was bardzo dużo odcinków o szczegółach projektowych, o kulisach pracy architekta. Dzisiaj spojrzymy na ofertę Mo bardziej kompleksowo.
Tak jest, zapraszamy Was do środka, pokażemy Wam szeroki wachlarz e, oferty Mo. Chodźcie.
Ok, Aga, jesteśmy w showroomie Mo w Poznaniu.
Tak jest.
E, powiedzmy, że mam e, przed sobą lifting mieszkania, albo lepiej, planuję budowę domu.
O, gratuluję.
Dziękuję. <laughs> I chciałabym go w jak najlepszym stylu wykończyć. E, trafiam do grupy Mo, do salonu w Poznaniu. W czym możecie mi pomóc?
No więc prawie we wszystkim. Zaczynamy od, tak, <laughs> zaczynamy oczywiście od łazienki, no bo z tym jesteśmy najbardziej kojarzeni, z tym pomieszczeniem, od tego się wywodzimy.
Dobra wiadomość.
E, więc w łazience zaczynamy od podłogi i ściany, okładziny podłogowe i ścienne, e, to przede wszystkim płytka w łazience. Teraz stoimy na drewnopodobnej płytce, e, idealnie imitującej drewno, to nie jest drewno.
Tak.
Mamy płytki dekoracyjne, mamy płytki e, kamiennopodobne, mamy płytki duże, małe, wielkie formaty, o których był osobny odcinek, mo, mozaiki, dekory, e, marmuropodobne ze złotą żyłą. E, każdą w zasadzie płytką, jaką wymyślisz, to na pewno ją mamy.
Każdą?
Tak.
No, o grubych, o tych dużych formatach słyszałam, ale tak, jeżeli chodzi o wzór, to no nie wiem, czy każdą płytka z roślinnym motywem jakimś.
No. Oczywiście, że mamy. Wszystkie floral motywy i jungle motywy jak najbardziej.
Czyli to proste. Czyli jungle, czyli centki też. Gepard.
Centki też, nie tylko na mnie, ale na płytkach też.
Dobrze. No to tak, złoto pewnie też, wszystkie możliwe odcienie.
<laughs> Wszystkie odmiany.
No to rdza. Płytka w kolorze, kolorze rdzy.
Oczywiście, że mamy.
Okej. Dobrze, dodaj mi jeszcze trochę czasu, wymyślę coś, na czymś się zagnę.
Ok, czyli płytki mamy wszystkie. Możemy iść dalej.
Dobrze, tak. Coś na pewno wybiorę z tego, o czym mówiłyśmy.
Dobra. Na pewno. Nie ma tak, żeby ktoś przyjechał tutaj kupić płytkę i nie został, nie wybrał spod tysiąca, spośród tysiąca ofert.
Okej.
Dobra, dalej mamy ceramikę, czyli y, umywalki. Umywalki mamy nablatowe, mamy y, każdego rodzaju w zasadzie okrągłe, y, kwadratowe, prostokątne, w kolorze, y, czarne, z połysku, macie, no czego nie wymyślisz, znowu mam.
Mhm.
Y, mamy też toalety, bidety, y, nawet mamy W C z usługą mycia.
O, to ciekawe brzmi, <laughs> ciekawe.
<laughs> Można skorzystać. <laughs>
E, A jeżeli chodzi o baterię, bo widzę tutaj chromowaną,
Mhm. Chromowana, tak, tradycyjna.
ale no do tych moich centek gepard, gepardzich to tak bym wolała coś innego.
O, to Ci złotą nawet dobiorę, albo miedzianą.
Okej.
Znowuż wszystkie rodzaje, wolno stojące, e, wychodzące ze ściany, każdy rodzaj z mieszaczem takim, z dwoma osobnymi, także co chcesz, e, wymyślimy i, i zapewnimy.
Dobrze, to mamy tę kwestię.
Ceramika, armatura, płytki.
Następna, tak jest.
Mhm.
Wanna albo prysznic. Nie wiem jeszcze, na co się chcę decydować. Uwielbiam wannę, ale prysznic jest bardzo wygodny, szybki w użyciu. Powiedzmy, że z dwie opcje, dwie opcje wybiorę.
Bez względu na to, na co się zdecydujesz, mamy i to, i to.
Okej.
<laughs> Wanny oczywiście i wolno stojące, i takie do wbudowania. E, kabiny prysznicowe, o tu masz bardzo duży wybór, bo masz też i walk-iny, i tradycyjne kabiny na ramię, ale możesz połączyć wannę z kabiną i wybrać e, parawan e, wannowy. I wtedy się zasłaniasz, wiesz, zaraz Ci pokażę, jak to wygląda.
Okej, to też dobre. Przy, przy mniejszej, jakby mniejszym metrażu, metrażu łazienki chyba super rozwiązanie.
Dwa w jednym, tak jest.
Tak jest, tak jest.
Mhm.
A propos łapania Cię na takich naszych smaczkach, czy wannę drewnianą dostanę w grupie Mo?
Mhm. Oczywiście, że dostaniesz wannę drewnianą, umywalkę drewnianą. Są to akurat produkty no, bardzo wyjątkowe, nietypowe, rzadko kupowane, ale są zaprojektowane przez producentów jachtów. Te jachty mają na co dzień styczność z wodą, także masz gwarancję, że to drewno nie ulegnie.
Aha, jasne. Wilgoć mu nie straszna.
Tak. Mhm.
Okej, rozumiem. Dobrze, no to prawie całą łazienkę mamy opanowaną, z wyjątkiem lustra.
No, come on.
Ale widzę, że też. <laughs> Okej, to lustro.
<laughs> Są.
Wiemy, że y, największym wrogiem kobiety jest złe, źle, złe oświetlenie przy lustrze.
Mhm. Mm.
Tutaj widzę y, pasek LEDowy, ale czy są jakieś inne rozwiązania mogę znaleźć w grupie Mo, które mi pomogą pięknie się doświetlić i być zadowoloną codziennie rano, jak wstaję?
Tak. Oczywiście. E, oprócz tego, że są lustra właśnie z naturalnie wbudowaną na przykład lampką L E D, takie też e, wyciągane do przodu, to mamy generalnie bardzo bogatą ofertę oświetlenia e, technicznego i nie tylko, choć pokażę Ci.
Chętnie zobaczę.
Ok.
Jesteśmy w strefie oświetlenia technicznego, o którym już był osobny odcinek, dlatego polecam Ci, żebyś go sobie obejrzała i odświeżyła. Ale oprócz tego mam dla Ciebie wszystkie rodzaje w zasadzie lampek technicznych, jakie chcesz.
Mhm.
Kwadratowe, okrągłe, czarne, białe, kinkiety, halo, bardzo fajny, nagrodzony. Mam też świetną listwę, em, fajny system listwowy, także każdy rodzaj e, oświetlenia technicznego, jaki sobie wymarzysz, to mam dla Ciebie.
Oświetlenie techniczne nie brzmi dla mnie wystarczająco intrygujące, ale jak patrzę na to, to już wiem, gdzie bym mogła wykorzystać taką listwę. Takie techniczne rozwiązania są w, w kilku miejscach w domu bardzo potrzebne, ale na pewno będę też szukała oświetlenia bardziej dekoracyjnego.
Domyśl.
Znajdę takie w showroomie?
Niestety nie, nie mamy.
Zagięłam Cię.
No, nie mamy czegoś takiego. Żartuję oczywiście, że mamy. Chodźmy do strefy światła. Zapraszam Ciebie do krainy lampek. E, jaką chcesz, taką znajdziesz. Proszę, e, rozejrzyj się i powiedz, co wybierasz, a ja przygotuję Ci ofertę.
Duży wybór na szybko. No mi się bardzo podobają te węże.
Węże świetlne.
Tak.
E,
Albo to drewniane maleństwo, kinkiecik.
kinkiecik, tak, tak.
Pięknie by mi się z drewnianą wanną komponowało.
E, zapraszam, no, dam Ci dziesięć procent rabatu.
No dobrze, mamy, mamy, mamy lampy, ale jak zgasną światła, albo jak się wpatrzę w to, co dalej na drugim planie, to widzę yy, piękną okładzinę na ścianie i nie wiem, co to jest. To jest też w ofercie grupy Mo?
Oczywiście, że tak. Wszystko, co u nas widzisz, to chyba jest w ofercie. To jest akurat tapeta winylowa, czyli taki trwalszy rodzaj tapety, zdecydowanie bardziej wytrzymały, sprawdza się nie tylko w domach prywatnych, mimo że pięknie wygląda, ale może być też okładziną inwestycyjną ze względu właśnie na swoje właściwości i o tym też był fajny odcinek z Maciejem.
Dużo już nakręciliście o tym.
Aha.
Yy, ale wiesz co, ja bym chyba jednak szukała trochę innej tapety. Yy, przynajmniej nie w całym domu. Nie, szukałabym rozwiązań różnych. Czego, co jeszcze byśmy mogli wykorzystać?
Mam, mam, mam dla Ciebie piękne tapety dekoracyjne, naprawdę do wyboru, do koloru, tak jak mówiłyśmy o wzorze jungle, najróżniejszych, ale co ciekawe, mam też tapetę z Twoim wizerunkiem, z Twoim zdjęciem.
Mhm. Na pewno bije rekordy sprzedaży. <laughs>
<laughs> Tak, ja mam nad łóżkiem. <laughs>
No nie, ale okej, to, to, podejrzewam, że, że chodzi o rozwiązanie takie spersonalizowane, ale jak to się robi?
Tak. Tak, mamy taką świetną usługę, fototapetomat Mo. E, Polega to na tym, że jest to narzędzie online'owe. Wchodzisz, e, ładujesz zdjęcie. Oczywiście warunkiem jest takim, że to zdjęcie musi być świetnej jakości, e, bardzo dobre, ale to narzędzie od razu Ci mówi, czy ono jest wystarczające, żeby zrobić z tego tapetę, czy nie.
Mhm.
Możesz sobie załadować zdjęcie kota, psa, świnki morskiej albo właśnie swoje i my Ci to wydrukujemy w jednym arkuszu.
Super, super sprawa.
Oh yeah.
No, rozważę, mam trochę fajnych zdjęć, ale czyli dobrze, czyli mam coś takiego bardziej gładkiego, płytki, tapety, czyli tu już mamy i jadalnię, i, i Może, bo też rozważam w salonie e, podłogę, ale nie z płytek.
Płytki, tapety. Co jeszcze? W czym mogę Ci pomóc? Nie z płytek, a z czego?
Coś bym chciała.
Chodź, pokażę Ci opcję. <laughs>
Dobrze, pokaż. <laughs>
Proszę bardzo, jesteśmy w Królestwie Drewna, nie znajdziesz tu żadnej płytki ceramicznej, więc mam nadzieję, że ta opcja będzie dla Ciebie ok. Możemy zrobić Ci piękne, no prawdziwe drewno, pukaj, odpukaj w niemalowane, nie, to jest pomalowane, bo mamy mnóstwo kolorów, które mogę Ci zaproponować, dziewięćdziesiąt sześć w ramach tej marki akurat.
Faktycznie. Mhm. U, dużo.
Tak, ja tutaj zniosłam tylko mały jeden sample box, ale tego jest dużo więcej. E, prawdziwe, dobrej jakości, trwałe drewno, które możesz sobie ułożyć w parkiet, możesz w jodełkę ułożyć jak chcesz.
No jodełka jest bardzo popularna ostatnio.
Tak jest. I tutaj, e, jak myślisz, co to jest?
Wraca. No, wygląda jak drewno.
A to nie jest drewno, bo to jest winyl. E, możesz sobie, no, a widzisz? Niemalże identyko.
Tak.
E, idealnie odwzorowane panele winylowe za pomocą takiej technologii, która się nazywa E I R i ona polega na właśnie odzwierciedleniu tych słojów i tego użylenia prawdziwego drewna. E, wyjątkowo trwałe i wytrzymałe, e, nie wymaga tych impregnacji, które wymaga drewno, zdecydowanie szybsze w ułożeniu, tańsze w ułożeniu i w utrzymaniu. Także alternatywa dla tych pięknych desek drewnianych, mm, równie ładna, ale funkcjonalna. Także jeśli kochasz drewno, ale e, no, boisz się go, to mamy dla Ciebie płytki drewnopodobne albo panele winyle.
Mhm. Świetnie. No muszę powiedzieć, że rzeczywiście wygląda bardzo naturalnie i no faktura też jest typowo drewniana.
Tak.
No, świetnie. Dobrze, no czyli mamy łazienkę wykończoną, mamy salon z pewnością, czy kuchnię wyłożoną, tak, okładzinami wszelkiego rodzaju, właśnie oświetleniem.
Oświetlenie, tapety, tak.
I co, kończymy przygodę?
Dopiero zaczynamy.
Okej. <laughs>
<laughs> Mam dla Ciebie jeszcze sporo innych rzeczy. Na przykład całą bardzo dużą rozbudowaną sekcję grzejników, grzejników dekoracyjnych, naprawdę do wyboru, do koloru, w różnych rodzajach, poziome, pionowe, kolorowe.
Mhm.
Rekuperację mamy również, taki system rekuperacji, ale mnóstwo też gadżetów, takich jak na przykład uzdatniacz wody, żeby kamień się nie gromadził na tych właśnie kabinach prysznicowych i tak dalej, na płytkach, bardzo fajna rzecz. Mamy mm, całoroczny niezamarzający kran, z którego możesz sobie zimą puszczać wodę, bo w ogóle mamy całą sekcję outdoor, o której też był już fajny odcinek em, i w niej mamy na przykład oświetlenie zewnętrzne, mamy sztuczną trawkę, płytki oczywiście tarasowe, całe systemy elewacyjne. Przerwij mi w końcu, bo już nie wiem, o czym mam mówić.
Bardzo, wiesz co, no długo, dużo.
Mamy, a wiesz co jeszcze mamy? Stoliki na przykład, stoliki kawowe, e, mokaty się nazywają.
O!
E, niedługo zdradzę Ci, bo chyba jeszcze nikt o tym nie wie, także dowiesz się pierwsza, że jeszcze rozbudowujemy tą sekcję o stoły większe.
Bardzo się cieszę, bo ja kawowy stolik na pewno będę miała i to myślę, że nie jeden. Zobaczmy w takim razie te stoliki kawowe, bo to mnie najbardziej zachęciło, chociaż powiem szczerze, że cieszę się, że jest też opcja tych wszystkich dekoracyjnych elementów dodatkowo wykańczających wnętrza, chociażby te grzejniki.
Dobra.
Zobaczmy je.
Dobra, chodźmy.
Dobra, jesteśmy w strefie, w której są stoliki, ale zanim Ci je pokażę, to zobacz, jeszcze jest grzejnik, czyli nie kłamałam, grzejniki też mamy.
Jest. <laughs> Tak.
<laughs> A co więcej, mamy też takie fajne wieszaki, naręczniki, naprawdę dużo fajnych dodatków i gadżetów łazienkowych, o których nie powiedziałam. Ale wróćmy do stolików. Mówiłam, stoliki kawowe, one w sumie z nazwy są kawowe, również dobrze mogą być przywannowe, możesz sobie tu szampon postawić.
Tak.
Podobają Ci się?
Bardzo podoba mi się też to, że jest różnorodność wielkości. Można sobie wybrać.
A tak, bo Ty możesz sobie sama zaprojektować nawet. Tak, wybierasz jeden z dostępnych stelaży, mamy ich kilka, jak widzisz też są różne kolory, ale najważniejsze, blat wybierasz z tych tysięcy płytek, o których mówiłyśmy na początku, czyli możesz sobie zrobić płytkę animal print, rdzopodobną, jaką tam chciałaś, możesz sobie z niej zrobić stolik.
Super. Bardzo mi się to podoba, bo mogę sobie tym urozmaicić stonowane wnętrze albo uspójnić, na przykład zrobić podobną płytkę czy taką samą na taras, która będzie po prostu i w stoliku, i na, na tarasie.
Jest taka opcja.
Podoba mi się to, że jest ten wybór, ale ja przy tym wyborze też chyba potrzebuję pomocy.
Ale to w tym Ci też możemy pomóc, ponieważ oprócz wspaniałych, designerskich, przepięknych produktów, Mo to przede wszystkim ludzie, to wspaniałe usługi. Mamy doradców handlowych, którzy są wykwalifikowani naprawdę, w, doradzą Tobie w każdej możliwej dziedzinie, a jeśli sobie nie poradzą, to poproszą eksperta z góry, bo mamy tutaj ekspertów od tapet, od winyli, od drewna, od oświetlenia technicznego, od dekoracyjnego jest nawet osobny, także są specjaliści branżowi, no bo wiadomo, doradca ma tutaj tysiące produktów, nie może być specjalistą w każdej, więc jeśli jest potrzeba, to zejdzie też do Ciebie ekspert mm, i doradzi, ale są też architekci, czyli cała rzesza wsparcia, jakiego tylko potrzebujesz, żeby sobie nie zrobić kiczowatej e, <laughs> rezydencji, tylko piękną, ładną, spójną, designerską. Także nie tylko produkty, ale też usługi i to jest chyba w sumie największa wartość.
Super. Nie jestem w takim razie bezradna. Pozostaje mi tylko dobrze zjeść, projektować i decydować.
A restaurację też mamy. Chodź, chodź, idziemy coś zjeść, bo Dali patrzy z oddali, a my już jesteśmy głodne. Także dzięki, że byliście dzisiaj z nami.
Pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do showroomu Mo i w innych oddziałach w naszym kraju.
Oh yeah!